Cześć, z tej strony Radocha. Witam Cię serdecznie w sobotę 14 grudnia. Tak sobie w sumie przypomniałam, że wczoraj było Świętej Łucji i z całą pewnością w pewnym szwedzkim sklepie musiały być niezłe atrakcje, no ale przypomniałam sobie o tym dzisiaj, więc no cóż, <laughs> dzisiaj dalsza część świętowania, przygotowań tak naprawdę świątecznych. No i cóż, jest sobota, moje dzieci dalej siedzą w piżamach w łóżkach. Na mój argument, no przecież, no w zasadzie na moją prośbę, żeby się ubrały, mają kontrargumenty, dlaczego w zasadzie nie mogą być w piżamie cały dzień. No cóż, jakby nie mam szczególnie adekwatnego argumentu na to i wersji takiej, że koniecznie muszą się przebierać, zatem no cóż, niech siedzą, póki nie będziemy pewnie gdzieś po południu wychodzić. Niestety pogoda mnie mocno dzisiaj rozczarowała. Pomyślałam, że będzie piękne słońce. Kilka dni temu takie były zapowiedzi, za to, no cóż, ta piękna pogoda była wczoraj, a dzisiaj jest tak, zostawia to do życzenia. A poza tym cóż, no jest sobota. Przyznam szczerze, że zaskoczeniem, chociaż w zasadzie nie powinno mnie to zaskakiwać, ale dzisiaj chciałam się podzielić tym, że bycie samodzielną mamą i bycie samodzielną kobietą czasami bywa dość trudne, szczególnie kiedy wszystko się sypie, zlew się zatyka, zmywarka siada i tym podobne prace domowe są do wykonania. <laughs> Tak sobie wtedy myślę, no może to zrobię jutro. Szczególnie, że nie jest to zakres takich tematów, w których się specjalizuję, więc nie jest łatwo. Ale okazuje się, że ze wszystkim można sobie poradzić. Ja zawsze mówiłam, zawsze powtarzałam to, że jeżeli czegoś nie potrafię zrobić, to wystarczy, że mam na to pieniądze. Gorzej jest, kiedy nie masz na to pieniędzy i nie potrafisz czegoś zrobić. Ale dzisiaj, szczerze mówiąc, to już nie jest problem. Z jednej strony oczywiście możemy mieć przyjaciół, którzy nam chętnie pomogą i potrafią pewne rzeczy zrobić, a poza tym mamy YouTube'a, a na tym YouTubie jest absolutnie wszystko. Choć najlepiej byłoby oczywiście mieć dobrą duszę obok siebie, która pomoże i która będzie wspierać i która czasem nawet zauważy wcześniej, że coś wymaga naszej uwagi zanim my to dostrzeżemy, bo tak też czasem bywa. Zatem sobota jako dzień taki porządkowy, chyba w większości polskich domów. U mnie w zasadzie chyba najmniej, ale faktycznie to, że jesteśmy razem, że nie ma szkoły, nie ma pracy i przebywamy razem w jednym pomieszczeniu, to pomieszczeniu, w sensie w jednym mieszkaniu, to często pokazuje, ile rzeczy jest do zrobienia, do ogarnięcia, do zaopiekowania. A oczywiście najważniejsze dla mnie przynajmniej jest ten czas spędzony razem, chociaż wiem też, bo moje dzieci bardzo o to za każdym razem, nie chcę mówić, że walczą, ale <laughs> upierają się jako punkt dla siebie priorytetowy, aby odpocząć. Co odpoczywanie oznacza? Oznacza granie i oglądanie atrakcji na ich własnych telefonach. No nie mogę tego zabronić, bo dzisiaj żyjemy w takich czasach, a nie w innych, więc godzę się na to w pewnym sensie z bólem serca, a z drugiej strony sobie myślę, a co tam, to ja też zrobię to samo. No i tak sobie funkcjonujemy. Czeka nas dzisiaj pewnie jeszcze trochę atrakcji. Ja też wychodzę trochę ze swojej strefy komfortu, bo nagrywanie w domu z dziećmi bywa czasami nieobliczalne, <laughs> zaskakujące. No ale jak widać dzisiaj zarówno asystenci, jak i dzieciaki dają radę i nic się jeszcze nie rozwaliło przez te 5 minut ostatnie. I tego się trzymajmy. Dobrej soboty, dobrego weekendu, no i chociaż może odrobinę słońca gdzieniegdzie. Mocno Ci tego życzę. I do zobaczenia jutro, mam nadzieję. Cześć!